Odnawialne źródła energii, energia geotermalna. Skąd pochodzi energia geotermalna? Energia geotermalna jest energią wnętrza Ziemi. Temperatura jądra Ziemi sięga cztery tysiące pięćset stopni Celsjusza, a ponieważ istnieje stały przepływ ciepła z wnętrza Ziemi do jej zewnętrznych warstw, skorupa zaledwie trzy kilometry pod powierzchnią może osiągnąć temperaturę dwieście stopni Celsjusza. Wody występujące w szczelinach skalnych na tej głębokości pod postacią pary wodnej stwarzają olbrzymi potencjał energetyczny. Energia pochodząca z takiego źródła jest bezpieczna dla środowiska i przy odpowiednim użytkowaniu złóż w pełni odnawialna. Chociaż zasoby energii geotermalnej są większe niż całkowite roczne zużycie energii pierwotnej na świecie i są obecne w prawie każdym miejscu na Ziemi, ich wykorzystanie nie zawsze jest możliwe. Przeszkodą może być duże zasolenie wód, a także problemy natury technicznej lub ekonomicznej. Zastosowanie energii geotermalnej. Do produkcji elektryczności nadają się tylko bardzo gorące wody, których temperatura przekracza sto pięćdziesiąt stopni Celsjusza. Wody o niższych temperaturach znajdują zastosowanie w ciepłownictwie, w balneologii, w rolnictwie i ogrodnictwie do upraw szklarniowych, w hodowli ryb. Stosuje się je również przemysłowo, na przykład pasteryzując mleko czy też susząc drewno. Wykorzystanie geotermii w energetyce. W tysiąc osiemset pięćdziesiątym roku w miejscowości Lardarello we Włoszech uruchomiono pierwszą ciepłownię geotermalną. Gorącą wodą ogrzewano pobliskie osiedla mieszkalne. W tym samym mieście w tysiąc dziewięćset czwartym roku uruchomiono pierwszą w świecie elektrownię geotermalną. Dziś w tym miejscu pracuje geoelektrownia o mocy elektrycznej przeszło czterysta megawatów. Na podstawie doświadczeń włoskich inne państwa uruchomiły u siebie wiele ciepłowni, elektrowni oraz elektrociepłowni geotermalnych. W dwa tysiące szóstym roku łączna moc elektrowni geotermalnych na świecie osiągnęła dwanaście tysięcy megawatów. Jest to jedna trzecia mocy energetyki zawodowej Polski. Zlokalizowane są one w blisko czterdziestu krajach świata, przy czym największy ich udział ma miejsce w U S A, blisko cztery tysiące pięćset megawatów, na Filipinach dwa tysiące osiemset megawatów, we Włoszech tysiąc megawatów, w Indonezji dwa tysiące megawatów, Meksyku tysiąc megawatów.
Energia geotermalna w Polsce. Polska ma bardzo dobre warunki geotermalne, gdyż osiemdziesiąt procent powierzchni kraju jest pokryte przez trzy prowincje geotermalne: centralnoeuropejską, przedkarpacką i karpacką. Temperatura wody dla tych obszarów wynosi od trzydziestu do stu trzydziestu stopni Celsjusza, a lokalnie nawet dwieście stopni Celsjusza, a głębokość występowania w skałach osadowych od jeden do dziesięciu kilometrów. Jak dotąd na terenie Polski funkcjonuje dziewięć geotermalnych zakładów ciepłowniczych oraz kilka w budowie, takich jak Bańska Niżna Pyrzyce, Stargard Szczeciński, Mszczonów, Uniejów, Słomniki, Lasek, Klikuszowa, Toruń w budowie. Zalety energii geotermalnej. Energia geotermalna jest zasobnym źródłem energii. Geotermalne technologie mają mały wpływ na środowisko naturalne. Nie emitują do środowiska tlenków azotu, wprowadzają mało tlenków siarki i emitują tysiąc do dwóch tysięcy razy mniej dwutlenku węgla niż elektrownie konwencjonalne. Elektrownie geotermalne są wysoce niezawodne oraz zaprojektowane są w taki sposób, aby pracowały przez dwadzieścia cztery godziny na dobę. Zmniejsza użycie konwencjonalnych paliw. Elektrownie takie wymagają mniejszego nakładu finansowego na infrastrukturę, wyposażenie oraz obsługę niż elektrownie konwencjonalne. Elektrownie zajmują mało miejsca. Wady energii geotermalnej. Podczas eksploatacji elektrowni wytwarzane są zanieczyszczenia takie jak dwutlenek węgla, tlenki siarki, siarkowodór oraz metan. Jednakże nowoczesne technologie ograniczają emisję tych zanieczyszczeń do minimum. Może powodować osuwanie się ziemi. Produkcja energii geotermalnej jest powiązana ze wzrostem aktywności sejsmicznej na danym terenie, jednakże jest to temat dyskusyjny, gdyż elektrownie są usytuowane na terenach, gdzie jest możliwe trzęsienie ziemi. Budowa elektrowni zwiększa hałas na danym terenie, jednakże podczas samej eksploatacji hałas jest minimalny. Schemat działania elektrowni geotermalnej jeden. Tłoczenie zimnej wody. dwa. Ogrzewanie się wody. trzy. Powrót na powierzchnię. cztery. Oddanie ciepła w wymienniku. pięć. Generator prądu napędzany turbiną. Turbina parowa dla elektrowni geotermalnej.
Co to są pompy ciepła? Wykorzystują energię cieplną niskotemperaturową, pochodzącą ze środowiska naturalnego, przetwarza ją i oddaje energię cieplną wysokotemperaturową do górnego źródła, czyli układu grzewczego centralnego ogrzewania oraz wymiennika ciepłej wody użytkowej. Na czym polega zasada działania pompy ciepła? Urządzenie transportuje energię cieplną z obiegu dolnego źródła do obiegu źródła górnego. Ciepło z dolnego źródła przekazywane jest do parownika, gdzie dochodzi do wrzenia czynnika ziębniczego. W przebiegu wymiany ciepła między dolnym źródłem a parownikiem powstaje gaz, który ulega sprężeniu do odpowiednio wysokiego ciśnienia, powodując jego skroplenie. Podczas zmiany ze stanu gazowego w ciekły wydziela się znaczna ilość ciepła, która poprzez skraplacz zostaje przekazana do obiegu grzewczego. Następnie ciecz przepływa przez zawór rozprężny, gdzie następuje jej rozprężenie. W parowniku następuje ponowne rozpoczęcie procesu. Poziomy gruntowy wymiennik ciepła. Pompa ciepła wykorzystuje energię słoneczną zmagazynowaną w gruncie, poprzez ułożoną w nim wężownicę. Wężownica jest układana na głębokości półtora do dwóch metrów pod powierzchnią działki. Rozwiązanie to nie wymaga specjalistycznego sprzętu ani stosownych pozwoleń. Pionowy gruntowy wymiennik ciepła. W przypadku pompy ciepła z pionowym gruntowym wymiennikiem ciepła przyjmuje się, że otrzymujemy czterdzieści do pięćdziesięciu watów mocy chłodniczej na jeden metr odwiertu. Kolektor wykonuje się z rur polietylenowych umieszczonych w odwiertach i połączonych na dole U kształtką. Każdy z odwiertów łączymy ze sobą szeregowo w pętle, natomiast odcinki poziome, które łączą odwierty, powinny zostać umieszczone na głębokości jeden przecinek cztery do jeden przecinek pięć metra. Odległość między odwiertami wynosi najczęściej cztery do pięciu metrów. Głębokość odwiertów przyjmuje się najczęściej około stu metrów, lecz możemy również wykonać odwierty o większej głębokości. Gejzery. Gejzer jest to źródło gorącej wody wyrzucające okresowo gwałtownie wodę i parę wodną. Gorące źródła występują na obszarach czynnego wulkanizmu. Najwięcej jest ich na Islandii, w Stanach Zjednoczonych, zwłaszcza w Parku Narodowym Yellowstone, Nowej Zelandii, na Kamczatce i w Japonii. Wybuchy gejzerów mogą odbywać się z różną częstotliwością od kilku minut czy kilku kilkunastu godzin do nawet kilku dni. Wyrzucana przez nie woda gruntowa ogrzana jest przez gorące gazy pochodzące z wnętrza Ziemi, a słup tryskającej wody osiąga wysokości trzydzieści do siedemdziesięciu metrów. Bibliografia. Dziękuję za obejrzenie mojej prezentacji.